With the first pick in the nineteen ninety-two N B A Draft, the Orlando Magic selects Shaquille O'Neal from Louisiana State University.
Cześć! W dzisiejszym filmie nieco innym niż zazwyczaj, bo mocno zbliżonym do podcastu, pogadamy sobie o drafcie. Już w dniu jutrzejszym zaczynamy nowy sezon N B A. Bo takim rzeczywistym początkiem przygotowań do sezonu jest według nas właśnie draft i to, co ma miejsce od kilku dni, a więc zmagania klubów o podpisanie jak najlepszych wolnych agentów, a także skuszenie zawodników innych zespołów. My natomiast zatrzymujemy się dzisiaj przy selekcji najlepszych młodych graczy, ale jak mamy to w zwyczaju, spojrzymy sobie na to, co działo się w przeszłości. Tegoroczny draft przeanalizujemy sobie w niedzielę, w naszym debiutanckim podsumowaniu tygodnia. Zacznijmy od uspokojenia wszystkich tych, którzy obawiają się, iż możemy mieć w tym roku do czynienia z klasą nie do końca uzdolnionych koszykarzy. Fakt, w zestawieniu zawodników, którzy mogą w nocy dołączyć do klubów N B A, nie znajdziemy takich nazwisk jak Luka Doncic czy Zion Williamson, jednakże nie oznacza to, iż nie ma się absolutnie czym ekscytować. Oczywiście zdarzały się tak nieudane drafty jak ten kokainowy z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego, czy też ten z dwutysięcznego, pozbawione gwiazd z najwyższej półki. Nigdy jednak nie zdarzyło się, aby żaden zawodnik z danej klasy nie wystąpił w meczu gwiazd. A to oznacza, że kilku istotnych w przyszłości dla N B A młodych ludzi znajdzie dzisiaj swój klub. Anthony Edwards, LaMelo Ball, a może James Wiseman. Jeden z nich dołączy dzisiaj do przeważnie elitarnego towarzystwa jedynek draftu. Obecnie w lidze występuje ich trzynaście. Najdłużej LeBron James od dwa tysiące trzeciego. W lidze nie ma już pierwszych pików z lat dwa tysiące piątego, szóstego i siódmego, a także dwa tysiące trzynastego. Z całej trzynastki, która pozostała, dziesięciu ma na swoim koncie występ w meczu gwiazd, a czterech tytuł mistrzowski. Na ich kontach znajduje się także siedem statuetek dla najlepszego debiutanta, dwóch zaś zdołało sięgnąć po statuetkę M V P. Był to Derrick Rose i czterokrotnie King James. Wciąż mamy też w N B A zawodnika, który dołączył do ligi w dwa tysiące pierwszym. Jest nim ówczesna dwójka Tyson Chandler. Jak pokazuje jednak ponad siedemdziesiąt lat istnienia N B A, nie trzeba wcale zostać wyselekcjonowanym jako jedynka, aby osiągać sukcesy w tej lidze. Ba, nie trzeba nawet być w dziesiątce potencjalnie najlepszych. Giannis Antetokounmpo i Steve Nash to piki piętnaste, najniższe, jakimi legitymują się zdobywcy tytułu M V P. Obaj panowie zdołali sięgnąć po dwa takie tytuły, Giannis zaś wcale nie musi na tym poprzestać. Jeśli zaś chodzi o M V P finałów, tutaj jest jeszcze ciekawiej. Z najniższym, dwudziestym dziewiątym pikiem dołączył do N B A Dennis Johnson, najlepszy zawodnik finałów tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego. O nim i jego ekipie Sonics możecie dowiedzieć się więcej w naszym filmie poświęconym ponaddźwiękowcom. Link na końcu.
Z niższymi pikami do ekip N B A często dołączają za to doskonali defensorzy, zdobywcy statuetki Defensive Player of the Year. Dennis Rodman i Rudy Gobert dwudziesty siódmy, Draymond Green trzydziesty piąty, Michael Cooper sześćdziesiąty. Mark Eaton zaś podchodził aż do dwóch selekcji, zajmując sto siódmy, a potem siedemdziesiąty drugi pik w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć i tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa. Nie przeszkodziło mu to w zdobyciu dwóch wyżej wymienionych tytułów, ani w blokowaniu rzutów, w czym był najlepszy w lidze przez cztery lata, mimo występowania w niej także Hakeema Olajuwona czy Manuta Bola. Oczywiście szczyt swoich umiejętności niektórzy osiągają wcześniej, inni później. Są jednak tacy, którzy w koledżu nie wydawali się dysponować potencjałem pozwalającym im zabłysnąć już w debiutanckim sezonie, a jednak wspinali się na wyżyny błyskawicznie. W erze nowożytnej N B A, a więc od lat siedemdziesiątych, najniższym pikiem mogącym pochwalić się tytułem najlepszego debiutanta sezonu jest, uwaga, trzydziesty szósty. A dokładniej wybrany z nim w dwa tysiące szesnastym przez Milwaukee Bucks Malcolm Brogdon. Niemal sześćdziesiąt lat wcześniej, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym Philadelphia Warriors z sześćdziesiątym pikiem ściągnęła do siebie Woody'ego Sauldsberry'ego. I to on właśnie jest najpóźniej wybranym w drafcie najlepszym debiutantem. To było jednak dawno i liga wyglądała zupełnie inaczej. Wyjątki wyjątkami, każdy może wypalić, jednak nie bez powodu zawodnicy z czołówki poszczególnych draftów wzbudzają największą ciekawość. Dysponują bowiem, przynajmniej na papierze, największym potencjałem. Na sześćdziesiąt dziewięć statuetek zdobytych przez najlepszych debiutantów, nie liczymy tych czterech, jakie padły łupem zawodników z draftu terytorialnego, aż czterdzieści pięć znalazło swoich właścicieli wśród trzech najwyższych pików. dwadzieścia trzy, a więc co trzeci tytuł Rookie of the Year został przyznany jedynce draftu. Na te sześćdziesiąt dziewięć tylko sześć trafiło do zawodników spoza pierwszej dziesiątki. Jeśli zaś chodzi o te najważniejsze tytuły indywidualne, cóż, na sześćdziesiąt jeden statuetek M V P, bo cztery zwinął Wilt Chamberlain, wybrany terytorialnie, czterdzieści zdobyli zawodnicy wybrani z trzema najwyższymi pikami. Jedynki draftu same zdobyły dwadzieścia dwie takie nagrody. Zawodnicy spoza dziesiątki zaledwie siedem. Co ciekawe, sześć tytułów M V P padło łupem zawodników z pikiem numer trzy, z czego pięć Michaela Jordana. Ten jeden jedyny dołożył James Harden. Z pewnością każdemu młodemu zawodnikowi, czekającemu dziś w nocy na wybór, po cichu marzy się taki scenariusz, jakiego doświadczyli Wilt Chamberlain i Wes Unseld. Obaj zawodnicy w latach sześćdziesiątych mieli na swoim koncie tak doskonałe debiutanckie sezony, że zaowocowały one przyznaniem statuetki M V P ligi. No, ewentualnie pójście w ślady Magica Johnsona. On musiał co prawda uznać wyższość Kareema Abdul-Jabbara w sezonie zasadniczym, w finałach jednak nie miał sobie równych, co czyni go jedynym debiutantem, który został uznany M V P finałów.
Pewną ciekawostką jest, jak zwykle, plebiscyt Defensive Player of the Year. Na trzydzieści siedem takich tytułów zawodnicy z pikiem numer jeden zdobyli zaledwie sześć. Niewiele, zwłaszcza że w sumie udało się to zaledwie trzem zawodnikom. Dwight Howard trzykrotnie, Olajuwon dwa, a David Robinson ma jedną taką statuetkę. Dla tych, którzy nie załapią się dzisiaj do sześćdziesiątki szczęśliwców, mamy jedno pocieszenie związane z wyżej wymienioną nagrodą. Najlepszym obrońcą sezonu czterokrotnie uznany został Ben Wallace, mistrz N B A z Pistons z dwa tysiące czwartego, uczestnik meczów gwiazd. Niewybrany w drafcie. A więc trzymamy kciuki, aby dzisiejszy draft był co najmniej tak udany jak te z osiemdziesiątego czwartego i dziewięćdziesiątego szóstego, które dały nam po trzech M V P. Na dziś to wszystko. Pamiętajcie o lajkach, subach, komentarzach. Jeśli macie pomysł, co chcielibyście zobaczyć na kanale, piszcie. Do zobaczenia.